Dokładnie od 3 lat, 7 czerwca w całej Polsce obchodzony jest Dzień Szkoły bez Przemocy. W tegoroczną akcję ogólnopolską włączył się Zespół Szkół nr 2 w Czeladzi. Uczniowie trzecich klas gimnazjów oraz szóstych klas szkoły podstawowej przygotowali transparenty z napisami Stop przemocy i udali się ulicami miasta do siedziby władz Czeladzi. Po drodze młodzież, chcąc zwrócić uwagę na problem przemocy, skandowała różne hasła.
Chcieliśmy pokazać, że w niektórych szkołach może być właśnie jakiś problem przemocy, tak? I chcieliśmy się pokazać, że się potrafimy temu sprzeciwić i wyszliśmy przez czeladź, szliśmy, pokazaliśmy. Miejmy nadzieję, że jakoś to jednak wpłynie na niektóre decyzje.
Na przybyłych do Urzędu Miasta uczniów oczekiwał burmistrz Marek Mrozowski oraz senator Zbigniew Szaleniec, którzy przyjęli spisaną przez nich deklarację oraz zapewnili, że zrobią wszystko, by pomóc uczniom przeciwdziałać przemocy wśród młodzieży. Swoją pomoc dla uczniów wyraził także Zbigniew Szaleniec, informując ich o przyjętej przez Senat Rzeczypospolitej ustawie dotyczącej zapobieganiu przemocy w rodzinie. Dzisiejsza akcja miała na celu zwrócić uwagę na problem przemocy wśród młodzieży, który, jak zapewnia jeden z opiekunów, nie jest na szczęście widoczny w czeladzkim zespole szkół. Warto też podkreślić, że uczniowie pomimo krótkich przygotowań zorganizowali się perfekcyjnie.
Młodzież bardzo chętnie podjęła akcję. Ja rozmawiałam najpierw z młodzieżą i z wychowawcami, zarówno młodzież gimnazjalna, jak i młodzież szkoły podstawowej, zwłaszcza że jesteśmy szkołą o profilu sportowym, więc tutaj przemoc jakby jest nam jeszcze bardziej obca. Bardzo chętnie podjęła się tej akcji, co widać, bo tak jak powtórzę raz jeszcze, mieliśmy bardzo mało czasu na przygotowanie. Te wszystkie plakaty, te wszystkie rzeczy przygotowane w szkole, dekoracje, to jest dzieło młodzieży. Oczywiście pod auspicjami wychowawców klas, ale to jest wszystko praca naszej młodzieży, naszych uczniów.
Czeladzki Zespół Szkół jako jedyna szkoła z naszego miasta włączyła się w ogólnopolską akcję walki z przemocą w szkole, której jedną z patronek była pani Maria Kaczyńska. Może w przyszłym roku w akcji udział wezmą inne placówki z Czeladzi. Na to liczymy, bo przecież profilaktyka jest zawsze lepsza od leczenia.